Cześć, ja nazywam się Maja, a to moja koleżanka Milena i dzisiaj zaprezentujemy, jak zrobić zwariowany atlas ślimaków. My będziemy używać, ale nie każdy, jak nie ma, to nie musi. Klej, takie pianki we wzorki, błyszczący papier, cekiny, brokat, kleje brokatowe, farby w pędzelku, czyściki, druciki, takie różne, zszywacz, kartki, nożyczki, włóczki, marzaki, quilling, dziurkacz, takie. Bierzemy kartki i składamy je na pół. Rozkładamy, tniemy po linii. Jak wytniemy wszystkie, składamy je na jedną kubkę. Składamy tak na pół. Po zgięciu można to sobie rozłożyć albo mieć tak. No i teraz rysujemy ślimaki albo ozdabiamy. Rysujemy i ozdabiamy ślimaki.
Nazwę ślimaka i go rysujemy.
W tym atlasie może być bardzo dużo ślimaków. U nas okładka będzie bardzo wystawać. Można się tak bawić godzinami, tworząc taki album.
Nasz zwariowany atlas ślimaków jest już gotowy. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka.